Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy do świętego Ojca Pio. Znajdźmy razem spokojne miejsce, uspokójmy nasze umysły i serca. Zapalmy świecę, symbol obecności Boga oraz światła, które Ojciec Pio przynosi w nasze życie. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału modlitewnego, abyśmy mogli razem budować wspólnotę wiary i wsparcia. Niech każda modlitwa towarzyszy nam każdego dnia w różnych miejscach, w których się znajdujemy. Święty Ojcze Pio, Ty, który przez całe życie byłeś nieskazitelnym obrazem cierpienia i wiary, zwracam się do Ciebie z prośbą o pomoc i opiekę. Wstąp przed tron Boga za nami wszystkimi, którzy Cię dzisiaj wzywamy. Zanurz nas w głębi swojego miłosierdzia, Święty Ojcze Pio. Prosimy Cię o wstawiennictwo w naszych codziennych zmaganiach, zarówno tych wielkich, jak i tych małych. Wszyscy, którzy teraz słuchają, niech znajdą w Tobie opiekuna i przewodnika. Dla tych, którzy cierpią na choroby ciała i duszy, prosimy o ulgę i uzdrowienie. Dla tych, którzy doświadczają niepokoju i strachu, prosimy o pokój serca. Dla tych, którzy czują się samotni i opuszczeni, prosimy o poczucie wspólnoty i bliskości. Święty Ojcze Pio, prosimy również za dusze naszych zmarłych, aby przez Twoje wstawiennictwo mogły osiągnąć wieczne szczęście w obecności Boga. Dziękujemy Ci, Święty Ojcze Pio, za wszystkie łaski, które przez Twoje wstawiennictwo otrzymujemy każdego dnia. Niech każda modlitwa i każde dobro, które czynimy, prowadzi nas bliżej Boga i bliżej siebie nawzajem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Kontynuujemy naszą wspólną modlitwę, prosząc świętego Ojca Pio o jego potężne wstawiennictwo. Święty Ojcze Pio, przed Tobą staję, uznając swoją słabość i grzeszność. W pełni zdaję sobie sprawę z własnych ograniczeń i błędów. Proszę Cię, bądź moim przewodnikiem w drodze do Boga Wszechmogącego. Wypraszaj u Pana miłosierdzie dla mnie i dla wszystkich, którzy teraz modlą się ze mną.
Drodzy słuchacze, jeśli czujecie potrzebę, zostawcie swoje intencje w komentarzach, abyśmy mogli wspólnie prosić o Boże miłosierdzie dla Was w naszych modlitwach. Święty Ojcze Pio, w obliczu wyzwań codzienności prosimy Cię o dar wiary, nadziei i miłości. Niech każdy z nas znajdzie w sobie siłę, aby stawić czoła trudnościom, nie tracąc przy tym serca. Niech nasza wiara w Bożą obecność i działanie będzie źródłem nieustającej wytrwałości. Prosimy, abyś wstawiał się za nami, abyśmy nigdy nie stracili nadziei, nawet w najcięższych chwilach. Ojcze Pio, Ty, który tyle razy okazywałeś pomoc tym, którzy cierpieli, zwracamy się do Ciebie z prośbą o uzdrowienie dla wszystkich, którzy borykają się z chorobami ciała i duszy. Wyproś im łaskę uzdrowienia i siłę w pokonywaniu wszelkich trudności. Niech Twoje wstawiennictwo przynosi ulgę i nadzieję tym, którzy są w potrzebie. Drodzy słuchacze, zachęcam Was do dzielenia się swoimi prośbami o zdrowie w komentarzach, abyśmy mogli modlić się wspólnie za każdego z Was. Święty Ojcze Pio, ufamy, że nie zostawisz nas samych w naszych próbach. Prosimy, bądź z nami i prowadź nas przez wszelkie trudności do pełni życia w Bogu. Amen. Dziękuję Wam za modlitwę. Razem tworzymy wspólnotę modlitewną, która może wspierać się i wzmacniać na duchu. Niech opieka świętego Ojca Pio otacza nas każdego dnia. Święty Ojcze Pio, prosimy Cię o wstawiennictwo, aby przynieść pokój tam, gdzie panuje konflikt, i rozwiązanie tam, gdzie są problemy. Niech Twoje działanie przynosi zgodę i jedność w rodzinach, wspólnotach oraz między narodami. Niech każde trudne sprawy znajdą swoje sprawiedliwe zakończenie dzięki Twej pomocy. Prosimy Cię, Święty Ojcze Pio, o wstawiennictwo za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące. Wyproś im łaskę szybkiego dostąpienia obecności Boga, niech znajdą pokój i światło wieczne. Niechaj Twoje wstawiennictwo otworzy przed nimi bramy nieba. Dziękujemy Ci, Święty Ojcze Pio, za wszystkie łaski, które otrzymaliśmy dzięki Twojemu wstawiennictwu. Twoja pomoc i opieka są dla nas nieustannym źródłem siły i pociechy. Jesteśmy wdzięczni za każdy znak Twojej obecności w naszym życiu. Święty Ojcze Pio, z ufnością składamy w Twoje ręce te modlitwy, wierząc, że będziesz naszym orędownikiem u Boga. Teraz zapraszam każdego do chwili cichej refleksji.
Zastanówmy się nad słowami modlitwy, które dziś wypowiedzieliśmy, i postanówmy, jak możemy żyć zgodnie z nauczaniem Ojca Pio w naszym codziennym życiu. Niech to czas medytacji pomoże nam głębiej zrozumieć naszą wiarę i zobowiązać się do życia zgodnie z chrześcijańskimi wartościami. Niech każdy z nas nosi w sercu pokój i miłość, które są owocem naszej modlitwy i zaufania w opiekę świętego Ojca Pio. Amen.